Cześć, witamy Was serdecznie w naszym podcaście Zdrowo Jest Pogadać. Z tej strony Asia i dzisiaj dołączyła do mnie Dominika.
Witam Was wszystkich serdecznie.
Jak się dzisiaj czujesz?
Czuję się dzisiaj dobrze, szczególnie po zdanym kolokwium. Na pewno humor mi dopisuje.
Cieszę się bardzo. A czy zastanawiałaś się właśnie kiedyś, jakie są funkcje naszych emocji?
Myślę, że emocje oddziałują na nasze postrzeganie świata, uwagę i pamięć oraz myślenie. Zwłaszcza wnioskowanie, ocenę innych czy podejmowanie decyzji. Myślę też, że mają one duży wpływ na naszą osobowość.
Dokładnie tak, masz rację. Emocje, jak wiemy, są nieodłącznym elementem naszego życia i wpływają w dużej mierze na koloryt naszych spostrzeżeń. Przede wszystkim sprawiają jednak, że jesteśmy tym wyjątkowym gatunkiem, czyli ludźmi. Często słuchamy muzyki, a czy zaobserwowałaś kiedyś, jak wpływa ona na twoje emocje?
Dla mnie jednych piosenek słucha się, żeby czuć się jeszcze bardziej zakochanym, inne, żeby chociaż trochę osłodzić ból rozstania. Znakomicie nadaje się ona do tego, żeby generować czy też podbijać emocje.
Dokładnie tak, bo muzyka, zarówno jej produkowanie, jak i odbiór poza systemem emocjonalnym angażuje także szeroki zakres procesów sensomotorycznych i poznawczych. Dlatego chciałabym się przyjrzeć głębiej emocjom, które wzbudza w nas słuchanie muzyki. Jak wiemy, może ona wywoływać wspomnienia albo zmieniać zachowanie. Na przykład gdy słuchamy agresywnej muzyki, może to nas wzmagać do działania, a spokojna wprowadzać w stan relaksacji. Jednak nie zawsze, kiedy wybieramy piosenkę, której właśnie będziemy słuchać, myślimy o tym, że może ona nas wprowadzić w stan melancholii, ale kierujemy się naszymi indywidualnymi preferencjami i gustem muzycznym, bo jak wiemy, muzyka ma przede wszystkim sprawiać przyjemność.
Jednak czasami nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, że zdarza nam się dobierać muzykę pasującą aktualnie do naszego samopoczucia.
Masz rację. Wiesz co, emocje też ściśle aktywują autonomiczny układ nerwowy, który wywołuje reakcje niezależne od naszej woli. Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że podczas słuchania muzyki dostałaś gęsiej skórki?
Oczywiście, że tak. Myślę, że szczególnie słuchając swoich ulubionych utworów, które przypominają mi o przyjemnych chwilach, czy też wydarzeniach, między innymi takimi jak koncerty, w których udało mi się posłuchać tej muzyki jednak na żywo.
O widzisz, i tutaj właśnie mamy idealny fizjologiczny przykład, że muzyka wpływa na nasze emocje. Zaobserwowano również wzrost częstości uderzeń serca przy słuchaniu muzyki wesołej, a osoby słuchające smutnych i dramatycznych utworów, których długość nie przekraczała trzech minut, wykazywały różnice pod względem częstości uderzeń serca, oddechu i przewodnictwa elektrycznego skóry. A to świadczy właśnie o odczuwanym poziomie napięcia. Zaobserwowano także, że słuchanie smutnej muzyki obniża tętno oraz częstość oddechu. Chciałabym Ci też przybliżyć pokrótce badania, dzięki którym naukowcy ustalili, dlaczego muzyka wywiera na nas taki wpływ. Najprawdopodobniej wiąże się to z aktywacją przede wszystkim ścieżki nagrody w mózgu, gdzie nadawana jest wartościowość muzyce, oraz z aktywacją kilku innych obszarów poza właśnie tym systemem emocjonalnym, a mianowicie z obszarami odpowiedzialnymi za uwagę i pamięć. Czy zdarzyło Ci się właśnie kiedyś, Że słuchając muzyki czas leciał Ci szybciej?
Tak, myślę, że tak. Szczególnie słuchając tej spokojniejszej muzyki, korzystając z tej muzyki w trakcie nauki, czy też w jakimś momencie, w którym potrzebowałam się skupić.
O, i to właśnie dlatego, że muzyka wpływa na nasze procesy uwagi. Te badania są ważne dla potencjalnego podejścia terapeutycznego z wykorzystaniem muzyki w chorobach neurologicznych lub psychiatrycznych, zwłaszcza związanymi z zaburzeniami motorycznymi uwagi lub zaburzeniami afektywnymi. Słyszałaś może kiedyś o muzykoterapii?
Niestety nie, jednak chciałabym, żebyś mi bardziej przybliżyła ten temat.
Polega ona na zastosowaniu właśnie muzyki w celu odciągnięcia nieprzyjemnych dla nas myśli, gdyż przenosimy właśnie naszą uwagę z tych nieprzyjemnych stanów na muzykę, co pozwala redukować stres i napięcie. I zastosowanie jej wśród pacjentów potrafi często odciągnąć ich od odczuwającego przez nich bólu fizycznego spowodowanego chorobą. Wbrew pozorom muzykoterapia nie jest nową formą terapii, gdyż już plemienni szamani używali śpiewu i gry na instrumentach do udzielania pomocy chorym. A z ostatnich informacji wiemy, że w krajach o wysokim wskaźniku ubóstwa i niewielkiej dostępności do usług medycznych śpiew przyczynia się do poprawy funkcjonowania pacjentów. A więc podsumowując, nastroje wpływają w dużej mierze na koloryt naszych spostrzeżeń, a w okresie przedświątecznym podczas zawirowań i przygotowań warto posłuchać muzyki, która sprawi nam przyjemność i polepszy nam humor, co Tobie też gorąco polecam.
Z pewnością skorzystam, a wy, drodzy słuchacze, jeżeli lubicie świąteczne piosenki, może właśnie one w najbliższym czasie znajdą się na waszej playliście.
Dokładnie tak. Bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę, a Wam za wysłuchanie naszej pogadanki. Do usłyszenia następnym razem.